Rok 1864. Wracamy. Dlaczego? Ten rok 64, czyli rok przyjścia na świat Romana Dmowskiego, to jest, używając określenia profesora świętej pamięci Romana Wapińskiego, okres pokolenia popowstaniowego. Większość czołowych polityków okresu II Rzeczypospolitej przyszła na świat wówczas, czyli w czasach, kiedy, że tak powiem, w ich domach było na czarno. Tak jak przed powstaniem styczniowym, tak i później. Szanse na to, że cokolwiek możemy zmienić, były żadne. Pytanie, jak to mogło ukształtować? No, można powiedzieć tak, na całe szczęście, że urodził się wtedy, a nie 10 lat wcześniej. Bo cokolwiek rozumieć zacząłby wtedy, kiedy ten marazm był powszechny. A on zaczął wkraczać w dorosłe życie wtedy, kiedy ten marazm powoli zaczął ustępować. I to nie pozostało bez wpływu na jego wizję. Atmosfera Warszawy, atmosfera rodziny, tej dawno już zubożałej szlachty, która w zasadzie staje się ubogim mieszczaństwem, tak jak jego ojciec w tym czasie. Kiedy widzi, no właśnie to, co później będzie mu zarzucać społeczność żydowska. Widzi, jaką rolę odgrywa handel. Kiedy bierze się teksty Dmowskiego do ręki, i mówię to z pełną świadomością jako historyk, to on mówi, nam nie potrzeba już historyków. Nam potrzeba matematyków, nam potrzeba bankierów, nam potrzeba ekonomistów, nam potrzeba ludzi, którzy będą potrafili liczyć. A dlatego, choć uczę historii, to nigdy nie protestowałem przeciwko temu, że wprowadzono na maturze egzamin maturalny z matematyki. Po 20 latach przerwy. Zwróćcie Państwo uwagę, i nie przez przypadek. Z tego egzaminu wycofano się w 92 roku. 20 lat temu dokładnie. I przez <coughs> prawie 20 lat młodzi Polacy nie byli zmuszeni. Mogli wybrać historię. Ja dzisiaj jako nauczyciel mam 3 razy mniej zdających historię. To z jednej strony boli, ale z drugiej strony mamy 100% ludzi, którzy kończą szkoły ponadgimnazjalne, którzy muszą logicznie myśleć, bo matematyka do tego zmusza. To nie przyniesie efektu za 5 lat. To przyniesie efekt za 15, za 20, może za 30. Pytanie oczywiście brzmi, czy tyle czasu będziemy mieli. No musimy wierzyć, że tak będzie. Proszę Państwa, w czym dorasta? No, dorasta w środowisku, które jest wyraźnie antypolskie. Tak jak gimnazja, tak jak Cesarski Uniwersytet Warszawski. Ale dochodzimy tutaj do bardzo ważnej kwestii, która w wizji Polski Dmowskiego <coughs> będzie odgrywała bardzo ważną rolę. Wpływ na tą wizję miało to, że był człowiekiem, który jeździł po Europie. Szczególnie zafascynowany był Anglią, tymi rozwiązaniami parlamentarnymi, gdzie mamy opozycję i rząd.
Zmieniają się, ale to są dwie główne siły. Wszyscy pozostali muszą się jakoś w tym wszystkim znaleźć. Dmowski pisał, to daje sytuację, że w przyszłości w państwie polskim, jeżeli taki model zastosujemy, że opozycja będzie przygotowana do tego, żeby rządzić. Czyli krótko mówiąc, że państwo będzie silne. Bo jeżeli opozycja nie dojdzie do władzy tylko na tej zasadzie, że skrytykowała rządzących, to jest szansa, że to państwo będzie się rozwijało. Zwróćcie Państwo uwagę, u nas to pokutuje, <coughs> pokutowało w okresie międzywojennym, pokutuje dzisiaj. Jakżeż śmiało piszą niektórzy prawicowi publicyści. Czego zabrakło szeroko pojętej prawicy w ostatnich wyborach? Niekoniecznie pewnej spójności, choć ona oczywiście jest też bardzo ważna, ale tak naprawdę zabrakło programu, zabrakło pokazania tego, kto mógłby na danym stanowisku pełnić odpowiedzialną funkcję. Dmowski, obserwując sytuację w Anglii, mówi: ja wiem, tam jest 2 lata do wyborów, ale ja wiem, kto będzie odpowiadał za rolnictwo, za infrastrukturę, za edukację w momencie, kiedy nastąpi zmiana władzy. To w tej wizji tego, jaka Polska, nie brzmi tak widowiskowo jak granice na wschodzie i na zachodzie. Ale to jest, proszę Państwa, przecież klucz. Jeden z wielu, może nie jedyny, ale do tego, żeby państwo było skuteczne, żeby było dobrze zarządzane. Tego uczył się choćby podczas takich wyjazdów. W Paryżu, gdzie się edukuje, we Francji, która po wojnie przegranej z Prusami jest upokorzona i to strasznie. Zjednoczenie Niemiec ogłoszone w Wersalu. Kontrybucja narzucona na Francję w zasadzie powoduje, że przez 20 parę lat ten kraj nie może się normalnie rozwijać. <clears throat> Ale on buduje swoją tożsamość. Dmowski to widzi. To jest związane z tym, o czym dzisiaj niektórzy publicyści piszą. No, taką fortpocztą jest Rafał Ziemkiewicz, który praktycznie nie ma kwartału, w którym by gdzieś nie opublikował tekstu, który mówi: Dmowski to polityk nowoczesny, Dmowski to modernizator, Dmowski to człowiek, który mówił: Polacy podskórnie czują, że lepiej im będzie w modelu państwa zachodniego niż wschodniego. To dlatego tak krytykował przed 7-8 laty, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, tych, którzy byli sceptycznie ustosunkowani. Mówił: nie do końca. Mówi: przeczytajcie Dmowskiego i zobaczcie. Mówi, tam jest wiele rzeczy złych, ale to jest o wiele lepsze niż to, co mamy na wschodzie. To są te elementy, o których już wspominałem, ale mamy kolejny element wizji jaka Polska. Jaka Polska? Polska z silną klasą średnią. Polska z mieszczaństwem, Które będzie miało własne zakłady, własne sklepy, które będzie zakładało szkoły, które będzie w stanie <coughs> edukować społeczeństwo w takim kierunku. Edukować to nie znaczy tylko poprzez wykłady, poprzez szkoły, ale edukować poprzez przykłady. Poprzez to, że nas stać na to, żeby wysłać dziecko do szkoły za granicę. Że nas będzie stać na to, żeby fundować ochronki dla dzieci, które nie będą miały normalnych warunków. Tego zabrakło. Zabrakło z powodu braku środków. Tu oczywiście dochodzimy do elementów, które konstytuują Dmowskiego, czyli działalność w Zecie. Ja pozwolę sobie to dość szybciutko przelecieć, ale mamy też okres doświadczenia, które wpłynęło na Dmowskiego, czyli pobyt w Cytadeli Warszawskiej. Rok 1891, setna rocznica Konstytucji 3 maja. W środowisku narodowo-demokratycznym ten akt odgrywał ogromną rolę. Jest kapitalna książka, ukazała się już <coughs> prawie 20 lat temu pod redakcją pani profesor Teresy Kulak właśnie o tym, jaką rolę w myśli politycznej narodowej demokracji odgrywała Konstytucja 3 maja. I ta demonstracja zorganizowana właśnie w tę setną rocznicę była takim pierwszym sygnałem. A co zrobiono później? No pokazano oczywiście manifestację na Placu Grzybowskim z listopada 1904 roku, gdzie bojowcy PPS-u po raz pierwszy od czasu powstania styczniowego strzelali. Ale to, co stało się w XX wieku, było w dużej mierze zdeterminowane tymi akcjami. Mijają 3 lata, jest rocznica insurekcji kościuszkowskiej. Daleko, ktoś powie, był Dmowski od aktów zrywów powstańczych i szaleńczych. Pamiętajmy, ale to jest okres kształtowania się. I znowu, Dmowskiego znajdujemy na spotkaniach socjalistycznych pod koniec lat 80., na początku lat 90. I znowu, jak odpowiadamy na pytanie, jaka wizja? To była ta wizja, która budowała się poprzez wymianę doświadczeń. Nie poprzez zamykanie się we własnych poglądach, tylko poprzez ścieranie się, poprzez dyskutowanie. Tego, proszę Państwa, i nie boję się tego tutaj powiedzieć, dzisiaj nam brakuje. Bo dzisiaj jest tak, że środowisko piłsudczykowskie robi konferencję dla siebie i spotyka się 20 zagorzałych zwolenników marszałka i przekonują się do rzeczy, wokół których są przekonani. Dzisiaj my organizujemy spotkania, w których spotykamy się jako historycy ruchu narodowego i spotyka się 20 osób i mówimy o tym, o czym doskonale wiemy, tylko kogo my przekonamy? To nie o to chodzi. To trzeba mieć odwagę, żeby się zderzyć. Kto miał taką odwagę? Proszę Państwa, kiedy bierze się do ręki bardzo ważną książkę, ukazała się parę lat temu profesora Andrzeja Nowaka, do tego, którego po sprawie Pawła Zezaka chcieli powiesić, Co pisze profesor Nowak przy okazji wschodniej polityki Piłsudskiego? Ano pisze, że na podstawie dokumentów wyciąga zupełnie inne wnioski niż te, w których karmione jest polskie społeczeństwo. Otóż Józef Piłsudski, relacja Michała Sokolnickiego, relacja syna prezydenta późniejszego Ignacego Mościckiego, mówi o tym, Piłsudski nie tylko w rozmowie z Grabskim, czyli wysłannikiem Dmowskiego w listopadzie 18 roku, ale w zaleceniach dla jego prywatnej wręcz delegacji na konferencję paryską mówi: ja się w większości punktów zgadzam z tym, co mówi Dmowski. I to dotyczy granicy wschodniej. Jest ten słynna rozmowa z Baranowskim, w której cytuje się tylko ten fragment, te otwarte drzwi na wschodzie, które ma Polska. Teraz kto je szerzej otworzy? Ale tam jest jeszcze jeden fragment wypowiedzi Piłsudskiego, której <coughs> większość opracowań już nie cytuje, <coughs> której mówi, niezależnie od tego, jak te drzwi się szeroko otworzą, to my za daleko nie możemy tam pójść. Popatrzcie Państwo, a współcześnie mamy zestawienie dwóch różnych opcji, dwóch różnych wizji. Federacyjna i korporacyjna. Kluczowa z punktu widzenia tego, jaka miała być Polska, jeżeli chodzi o granice. Okazuje się, że obaj panowie w tym kluczowym momencie mieli bardzo zbieżne. Bardziej do tej, o której wiemy dzisiaj, że miał Dmowski. I popatrzcie Państwo teraz na to, co jest trochę lepiej znane. Druga połowa lat 30. Nie ma Piłsudskiego, zostają sieroty po Piłsudskim. Zostaje Beck z polityką zagraniczną, zostaje Składkowski, który jest premierem, <clears throat> notabene niedocenianym, wyśmianym poprzez Sławojki, a tego Polsce było potrzeba, żeby ludzie normalnie mogli się załatwić, ale to też właśnie w naszej literaturze tak pięknie wygląda, że człowieka warto pogrążyć i powiedzieć, że tylko Sławojki był sztubakiem, był ograniczony. Ale to był człowiek, który skończył medycynę na Uniwersytecie Jagiellońskim, który pisał podręczniki medycyny wojskowej porównywalne do podręczników zachodnioeuropejskich. Mało kto dzisiaj o tym pamięta. Ale ten Składkowski realizuje politykę Romana Dmowskiego. Stanisław Czekanowski, <coughs> postać nieznana. Tutaj jest jedna sala na Uniwersytecie Wrocławskim brata, antropologa Czekanowskiego. Stanisław Czekanowski był zarządcą, dokładnie prezesem takiej małej fundacji hrubieszowskiej. Kto ją założył? Jeszcze Stanisław Staszic, czyli początek wieku XIX. Ta fundacja przetrwała prawie 150 lat. Dopiero komuniści pod koniec lat 40. ją rozwiązali. To był taki eksperyment z punktu widzenia ekonomicznego, uwłaszczeniowego, dokonany przez Staszica. Ale do czego zmierzam? Jest rok 38, Czekanowski jest prezesem, przychodzą do niego Ukraińcy z Bohorodycy, którzy mówią, wojsko przyjechało, będzie burzyło cerkiew.
On mówi, ja mam od komendanta zapewnienie, że u nas nie będzie, z racji tej specyfiki i tego, że mamy tą fundację. Pojechał na miejsce, faktycznie jest <coughs> grupa żołnierzy. Co chcecie robić? Będziemy burzyć cerkiew. Mówi, ludzie, my tu się jakoś dogadujemy. Jadę do Warszawy, przywożę osobiście od ministra spraw wewnętrznych zgodę na to, żeby tego nie wykonywać. Poczekacie do jutra? Poczekamy. Pojechał, dotarł do samego Składkowskiego. Wrócił, po tej cerkwi nie został kamień na kamieniu. Nic nie było. Dlaczego o tym mówię? <coughs> Bo niestety, zdaniem wielu, polityka obozu sanacyjnego była realizowaniem programu narodowego. Proszę Państwa, kamyczek do ogródka. Ktoś, kogo trudno posądzić o sympatię dla Dmowskiego i dla jego wizji Polski, konserwatysta wileński Stanisław Mackiewicz, znany pod pseudonimem Cat, napisał w swojej rozliczeniowej książce z II Rzeczpospolitą, czyli w historii politycznej lat 18-39, pisał ją w Londynie po klęsce już Francji. Mówi tak, mówi faktycznie, wielu sanatorom spodobała się ta wizja. Z czego to wynikało? Okazało się, że ten ich program był w dużej mierze wydmuszką, że był pusty. Kiedy zabrakło marszałka, który czasami coś bąknął pod koniec życia, a czasami nie, to już zupełnie nie wiedzieli, co mają robić. Mówi, zaczęli realizować, powszechnie się uważa, program w stosunku do mniejszości narodowych endeckich. Mówi, ale zaraz, zaraz, jeżeli ktokolwiek czytał Dmowskiego i znał Dmowskiego, to wie, że owszem, on by program narodowy realizował, ale robiłby to zupełnie inaczej, a nie w taki sposób, jak zrobiły to sztubaki, które uważały, że jak należały do legionów, to już wszystko mogli robić w wolnej, niepodległej Polsce. To jest tylko jeden z przykładów pokazujących to, jak te wizje się rozchodziły, <coughs> jak były różne. O tym już mówiliśmy. Tu mamy okładkę Przeglądu Wszechpolskiego, kluczowego czasopisma. Pozwolicie Państwo, że przejdziemy dalej. 1908 rok. Niemcy, Rosja i kwestia polska. Po myślach nowoczesnego Polaka kolejna fundamentalna praca dla zobrazowania tego, jakiej wizji Polski chciał Dmowski. Ale znowu, zastrzeżenie. To jest książka pisana w 1906, 7, 8 <coughs> roku. W określonej sytuacji, która wymusiła na Dmowskim modyfikację poglądów sprzed zaledwie 5-6 lat. Czy tą książkę i wizję wówczas Polski można przyłożyć do wizji z 1918, 1926 czy 1933 roku, kiedy rozwiązano Dmowskiemu OWP? W żadnym wypadku nie.
Czym innym są Niemcy, czym innym jest Rosja, w zupełnie innym punkcie jest Polska. Ale jak wówczas miała wyglądać ta wizja Polski? No tak, jak dzisiaj to się zarzuca Dmowskiemu. To był millenarysta. To był człowiek, który mówił, że my będziemy niepodległym państwem za 1000 lat, że nam autonomia u boku Rosji wystarczy. Jeżeli potraktujemy to tak wyrywkowo, to tak faktycznie było. Ale znowu, jeżeli będziemy pamiętać o tym, w jakich realiach znajdował się polski naród, co trzeba było robić, a w tym czasie co robi Dmowski i jego współpracownicy? No, przenosi się powoli z Galicji, gdzie widzi, że to, co mógł zrobić, już zrobił, przenosi się na grunt Królestwa Polskiego. Tam zacznie być wydawany przegląd narodowy. Planowano, żeby to był przegląd Wszechpolski, ale ostatecznie był to przegląd narodowy. Mówi, tam jest płaszczyzna do działania. I zwróćcie Państwo uwagę, w naturalny sposób dąży do tego jądra, do tego centrum, które później będzie stanowiło odrodzenie państwa polskiego. Co się stało w roku 18? No nie Kraków, w którym Polacy mieli tyle swobody, nie Lwów, gdzie mieliśmy wybitnych intelektualistów, tylko Warszawa. Warszawa, która rosyjska, później przez 3 lata niemiecka, ale jednak stanie się tym centrum. To w tej książce jest. I tego Dmowski ma świadomość. Inną rzeczą jest to, że czy mógł się spodziewać tego, że człowiek, i znowu odwołam się do źródła, 14 lat temu profesor Janusz Pajewski, również nieżyjący wybitny polski historyk, wydał wspomnienia Marii Zdzisławowej Lubomirskiej, żony jednego z trzech regentów z Rady Regencyjnej. Tam kilkanaście razy pojawia się określenie o Piłsudskim, że to jakiś czerwony szarlatan. A opiniotwórcza osoba, mająca ucho poprzez męża do dziejących się na bieżąco spraw, która oddaje w tych swoich wspomnieniach nastroje bardzo wielu ludzi. Co się dzieje takiego, że na przestrzeni dosłownie kilku tygodni, jeżeli nie dwóch, Piłsudski staje się tym zbawcą? A na to wielu ludzi nie potrafi odpowiedzieć i wydaje mi się, że sam Dmowski miał z tym problem. Zaskoczony po części sytuacją, w której odradzająca się Polska, w której obóz narodowy miał rząd dusz w dużej mierze, znalazła się w sytuacji, w której człowiek, który był zbankrutowany poprzez pierwszą wojnę światową w dużej mierze, w ostatnim momencie załapał się na kryzys przysięgowy, którego Niemcy w tak samym zaplombowanym wagonie jak wcześniej Lenina w 1917 roku przerzucają do Warszawy, że ten człowiek nagle jest zbawcą. I tutaj Miałem przyjemność polemizować na ten temat kiedyś z panem profesorem Januszem Farysiem, mówiąc o jednej rzeczy. Skoro niepodległość odzyskana została w wyniku konfliktu, a takie było powszechne przeświadczenie, to choćby tak prozaiczna rzecz jak nie garnitur, świetnie skrojony u angielskich krawców, w którym chodził Dmowski, tylko ten prosty, szary mundur, który miał Piłsudski, było tym, co już na dzień dobry dawało ogromną przewagę. A <clears throat> co zrobił Lenin, kiedy się dowiedział o wybuchu rewolucji lutowej czy też marcowej? Schodził w bibliotece w jednej ze szwajcarskich miast po schodach, kiedy mu bąknięto. Mówi, jak to mnie tam nie ma? Zmontowano grupę, niemieckie pieniądze, Helfman za tym stał, przerzucono go. A co robi Dmowski w tym momencie, kiedy ma szansę zrealizować wizję? Jest daleko, jest za oceanem, wraca do Europy. Konferencja paryska jest dopiero planowana. Wtedy, kiedy Dmowski stoi przed decyzją, co robić, do zwołania konferencji, do jej otwarcia są jeszcze prawie 2 miesiące. Ale nie ma go w kraju. I teraz tu mamy znowu taką sytuację, w której historycy zajmujący się endecją nie są w stanie dać jednej odpowiedzi. Co spowodowało? Najczęściej mówi się, nie chciał radykalizować nastrojów. Silne tendencje lewicowe powodowały, że był potrzebny ktoś taki jak Piłsudski. Osobiście się z czymś takim nie zgadzam. Polityk nie powinien nigdy w taki sposób myśleć, nie powinien nigdy oddawać pola. A tak się jednak stało. Później było już za późno. I wrócę do tej wizji, jaka Polska w kwestii granic, bo kiedy patrzy się na publicystykę po śmierci Romana Dmowskiego, to pytanie, jakiej Polski chciał Dmowski, było najczęściej stawiane. Kwestia, jak ma być zorganizowane to państwo, jaki ma być naród, że ma być to państwo narodowe, ale druga zasadnicza kwestia to kwestia tych granic. Co robi Piłsudski, a czego nie robi Dmowski? Piłsudski obserwuje sytuację i choć w listopadzie, w grudniu, w styczniu, nawet w lutym roku 19 mówi o tym, zgadzam się z Dmowskim, to później okazał się być bardziej elastyczny. Mówi tak: skoro Ukraińcy są, to trzeba ich wykorzystać. I ich wykorzystuje. Dmowski w tym czasie, tu brakuje tego momentu takiej elastyczności. Jest konsekwentny, ale nie w tym czasie, kiedy być powinien. W efekcie Piłsudski popełnia błąd za błędem, ale summa summarum wychodzi z tej rywalizacji zwycięsko. I mamy ten słynny moment, kiedy w zasadzie wydawało się, że może jeszcze szala przechyli się na korzyść narodowej demokracji. Bo to jaka Polska, to pytanie też zasadnicze. Dlaczego stało się tak, że przez 20 lat ci, którzy mieli rząd dusz nad Polakami, nie potrafili przejąć władzy? Mamy ten krótki okres rządów Jena Piasta. Sam Dmowski to zaledwie 2 miesiące bycia ministrem spraw zagranicznych, koniec roku 23. Mamy epizodzik w postaci 26 roku rządu Witosa. Wiadomo, jak to się skończyło. I dochodzimy właśnie do pytania, dlaczego Tak silna, tak zorganizowana, mająca tak spójną koncepcję grupa ludzi, mająca ogromne poparcie, mająca też w NPR-ze, poprzez NPR wpływy wśród robotników, w zasadzie po raz kolejny robi krok do tyłu. No, nie ma jednej odpowiedzi. Ale jest ten klucz roku 20, kiedy panowie się ze sobą spotkali, kiedy dyskutowali po raz kolejny po tym słynnym spotkaniu tokijskim, kiedy okazuje się, że znowu odwołam się do prozaicznej rzeczy. Ten, który miał mundur, był bardziej zdecydowany. Ten, który był w garniturze, uznał, że trzeba dyskutować, a rozmawiać. Dyskutować i rozmawiać w momencie, kiedy mamy realne zagrożenie granic. Zwróćcie Państwo uwagę, to kapitalnie profesor Janusz Cisek w filmie, którego był konsultantem historycznym, czyli Bitwa Warszawska, wykorzystał. Kiedy mamy bankructwo narodowej demokracji pokazane poprzez postać Władysława Grabskiego, który wraca z konferencji w Spa, Piłsudski go łaja. Mówi, jakim prawem pan oddał? Piłsudski doskonale wiedział, że musieliśmy iść na daleko idące ustępstwa, bo Czesi nie chcieli przepuścić broni. Tej przede wszystkim, to też taka ciekawostka, naboje z Węgier, które w dużej mierze uratowały niepodległość Polski, ale musiały przejść przez terytorium Czechosłowacji. Nie bardzo miał Grabski inne wyjście, ale Piłsudczyk, historyk, kapitalnie to pokazał. Marszałek, który również popełnia wtedy błąd za błędem, jest pokazany jako ten, który beszta, jeden z symboli narodowej demokracji. Brakuje zdecydowania, brakuje postawienia na wszystko. Ale co robią narodowcy? W momencie, kiedy Kijów jest zajęty, to nawet marszałek Trąmpczyński mówi, porównuje Piłsudskiego do kogo? Do Bolesława Chrobrego. Kiedy w 1938 roku robimy głupotę, przyczyniając się do osłabienia naszego południowego sąsiada, nie brakuje w prasie prawicowej komentarzy, które to pochwalają. I o tym też musimy pamiętać i to też musimy pokazywać, bo to jest tak jak dzisiaj często za przysłowiową błyskotkę, którą ktoś nam ofiaruje, mówimy świetnie. Po czym okazuje się, że summa summarum ta błyskotka kosztowała nas znacznie więcej niż była warta. Proszę Państwa, kończąc, bo umówiliśmy się na 45 minut, a już jest ponad godzina, a nie chciałbym Państwa zagadać. <clears throat> Jeszcze jedna kwestia dotycząca wizji Romana Dmowskiego, czyli ta wizja, która dotyczyła państwa narodowego. To jest to, co jest najczęstszym zarzutem, mówiące o tym, w realiach II Rzeczypospolitej chciał stworzyć państwo narodowe, państwo bez mniejszości. A pytanie, czy mógł to zrobić? Miał na to 20 lat. Ale z tych 20 lat, jak powiedzieliśmy, miał tak naprawdę epizody, w których rządził.
A co robili narodowcy, żeby zrealizować tą wizję? No, pewnie powstaną o tym książki, że byli bardzo blisko ugrupowań syjonistycznych, które mówiły o emigracji społeczności żydowskiej do Palestyny. O tym się jeszcze niewiele mówi, ale spokojnie, krok po kroku będziemy te karty odkrywać. A co można było zrobić w stosunku do Ukraińców? Śmiem twierdzić, że to była kwadratura koła, której nie było możliwości rozwiązania. Zrepolonizować nie było na to szansy. I tu nie tylko Wołyń, 43 rok to pokazuje, ale jak się patrzy na nastroje, jakie tam były wcześniej, to na to już nie było. Trzeba pamiętać o dwóch elementach geopolitycznych. Z jednej strony propaganda komunistyczna, bolszewicka, która cały czas tą Ukrainę, że tak powiem, odpowiednio podsycała. Z drugiej strony cały czas obawa, której Dmowski miał świadomość i ryzyko, że to jest ten teren, na którym Niemcy będą rozgrywać swoje karty. Co Polacy mieli do zaoferowania i do zaproponowania Ukraińcom? Tak naprawdę nic, co mogłoby spowodować, że byli, bo zgoda na ich uniwersytet, zgoda na ich prasę, zgoda na szkołę byłaby tylko krokiem w takim kierunku, że byliby jeszcze bardziej hardzi i odważni. Tu nie było dobrego wyjścia. Rozczarowanie z Litwinami, popatrzcie Państwo. Jesteśmy przez ponad 400 lat w jednym organizmie państwowym i wydawać by się mogło, że aż się prosi o współpracę. Okazuje się, że Litwini budują swoją niepodległość w opozycji do Polaków. Nikogo tak nienawidzili, ani Rosjan, ani Niemców, jak właśnie Polaków. I dzisiaj widać to też wyraźnie. Wystarczy wejść do dobrej wileńskiej restauracji, pyta się o coś po polsku, dziewczyna mówi, że nic nie rozumie. A idzie człowiek do toalety, widzi tą samą dziewczynę, która gdzieś tam jest przy barze i mówi płynnie po polsku. Tak się realizuje wizja państwa. A to jest dzisiaj, kiedy mamy o wiele dalej posunięte prawa człowieka, etc. Co dopiero było wówczas. A czy miała szansę być zrealizowana wizja państwa narodowego? Ona pięknie wyglądała. Nie miała szansy. Co zrobili narodowcy, co zrobił Dmowski, żeby to usprawiedliwić? Pojawiły się dwie koncepcje. Jedna, czy one generalnie zawierały się w haśle anonimowe mocarstwo. To anonimowe mocarstwo to masoneria z jednej strony, środowiska żydowskie z drugiej strony. Pytanie, czy te dwie siły były na tyle silne, nawet zjednoczone, żeby uniemożliwić Dmowskiemu realizację tego programu? Według mnie, i tu wiem, że się narażam części historyków narodowych, nie. To nie było zależne od tego. To był czynnik, który z pewnością bardzo utrudniał. Ale to nie było coś, co mogło zadecydować o tym, żeby ten program był niezrealizowany. On był niezrealizowany dlatego, że obóz narodowy po prostu nie rządził. Ale tu dochodzimy do innego pytania. Czy w realiach II Rzeczypospolitej Roman Dmowski jako premier, bądź też jako prezydent miał szansę skutecznie rządzić? Ale to już jest na zupełnie inny wykład. Bardzo Państwu dziękuję.